Jak coś, to na dziesiątkę wejdziesz, przyłożysz z wolnego coś i... Kręć, kręć, bo rekord.
Się coś dobrego, fajnego osiągnie, no to później potrzeba dużo samodyscypliny, żeby, żeby dalej być na, na topie czy wygrywać.
Ja Sylwkowi to wywróżyłem kontrakt do Śląska. Kiedyś, pamiętasz, Sylwek myśli, jak ci mówiłem, że ci już biorą?
Przywitamy gorącymi brawami piłkarzy Podbeskidzia Bielsko-Biała i Górnika Zabrze.
Co gryjesz? Na głowę grał! To jest! To jest słowo chyba, nie?
Malinka! Nie tylko na długą! Do grania!
Chcieliśmy, widać, że chcieliśmy coś zrobić, ale mówię, no Górnik był skuteczniejszy, no myśmy mieli swoje sytuacje, nie ma tu co ukrywać, no i niestety nie, nie trafialiśmy.
Proszę, no trzeba walnąć! sześćdziesiąta piąta się nic nie zmieni, dwóch, na powiedzenie.
Open your hearts for me, look what I got for you.
Panowie, spokojnie!
I'm insisting on keeping it going. The franchise I exist in the league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, locking the door. Brick wall in the road, I won't move.
Zabrakło e, trochę szczęścia, by odmienić losy tego spotkania.
Motherfucker ain't hard to find. I holler back, nigga. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook.
Malina, brawo!
No niestety to coś się, coś się zacięło, ale no tutaj w tym meczu szybko stracona bramka po, pokrzyżowała nam szyki, bo mieliśmy wykorzystywać wysokie ustawienie linii obrony Górnika. Po, po szybkim straceniu bramki oni się cofnęli i nie wykorzystywaliśmy tego, co ćwiczyliśmy.
Gratulacje dla Górnika, bo pokazał nam dzisiaj e, swoje walory. Wypunktował nas jak wytrawny bokser. Od razu pierwsza akcja, czy stały fragment gry, bramka, oczywiście przy naszym współudziale, bo, bo niektórzy patrzyli na piłkę zamiast na przeciwnika i, i tak się skończyło. I goniliśmy wynik i łatwo nie było, chociaż pierwsza połowa nie była może za dobra w naszym wykonaniu, w drugiej połowie już pewne rzeczy skorygowaliśmy, ruszyliśmy do ataku i swoje sytuacje mieliśmy. Ale jak się nie strzela w sytuacjach dogodnych czy bardzo dogodnych, a były takie okazje, żeby doprowadzić do rezultatu jeden jeden i to by na pewno dodało nam skrzydeł, no to przeciwnik to wykorzystał, tak jak powiedziałem, jak bokser. Nie, nie, nie przycisnęliśmy, nie zaakcentowaliśmy bramką tej naszej przewagi. Zostaliśmy sprowadzeni na ziemię i, i trzeba zakasać rękawy, brać się do pracy, bo, bo jeszcze dużo pracy przed nami i, i, i musimy wrócić na te właściwe tory, bo ostatnie dwa mecze przegraliśmy. Górnik był w podobnej sytuacji, przyjechał tutaj po dwóch porażkach i, i się, że tak powiem, odblokował. Nam zostaje to samo zrobić w trud-, na trudnym terenie, bo z Jagiellonią gramy najbliższy mecz, najbliższy mecz w Ekstraklasie i do tego meczu będziemy się przygotowywać.